Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z krzyżówką X X L, którą wymieniłem za ostatni zwrot, który miałem dziesięć złotych. Numer dwadzieścia dwa, miałem dziesięć złotych i teraz też wziąłem dwadzieścia dwa, zobaczymy. I do tego keno pięć liczb na pięć losowań. Sobie sprawdzimy, co tam się ukluło. No dobrze. Jak na razie to kiepsko jest. Tu jest Iga, tylko jedno słowo. Tu jest pad. Na dole jedno słowo. I to jest poza tym wszystko. No dobrze, nie przeciągając, zaczynamy. Czy będziemy dalej w grze, czy nie? Tu literka Y w bonusie już widzę. Tu jest Y. Tu nie ma. Tutaj mamy, tutaj mamy, tutaj mamy, tutaj mamy. Ale, <clears throat> ale to nam nic takiego nie daje. I literka O mamy w bonusie, czyli została jedna literka L. Jest szansa. Jest szansa na bonus, ale czy będzie? Tego nie wie nikt. Ale zaraz się dowiemy. Czy będziemy w grze jeszcze, czy już, czy nie będziemy. Czy zakończymy drapanie? Na razie żadne słowo się nie utworzyło. O, o, o. No nic. No dobrze, jedziemy dalej. Literka E. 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 Ty dawaj coś wygrać, bo tu jeszcze jest Y. Utworzyło się Noe. Noe się utworzyło i to jest wszystko tu pierwsze. Mhm. No. Aj, aj, aj. E. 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 Nic nie ma. Więcej. Też kiepsko.
Dobrze, no nie ma. No i chyba będzie kiła. Uwaga, litera K. No nie ma L, niestety. K nam nic tu chyba też nie da. Hmm. Także kiepsko to widzę. Kiepsko, kiepsko. No niestety. To było razy dwa. W bonusie były cztery dyszki, ale niestety nie mamy. Kontrolne C T i U. No niestety zdrapka przegrana. To teraz sobie sprawdzimy keno. Numer siedemdziesiąt osiem do osiemdziesiąt dwa. Muszę poszukać na komórce. I sobie sprawdzimy. Gdzie to tu jest? siedemdziesiąt osiem. siedemdziesiąt osiem. Trzeba poszukać wyniki. Jest. A więc mamy siedemdziesiąt osiem. Dawaj tak. Czekajcie. Dobra. O, tu mamy siedemdziesiąt sześć to jest. siedem, osiem. siedemdziesiąt osiem do osiemdziesiąt dwa. I mamy, sprawdzamy. siedemdziesiąt osiem, jeden, nie ma. dwanaście jest. trzydzieści osiem nie ma. trzydzieści dziewięć jest. I czterdzieści sześć jest. Czyli trójka, czyli cztery złote. Mamy w pierwszym losowaniu cztery złote. W drugim losowaniu jeden nie ma, dwanaście jest, trzydzieści osiem nie ma, trzydzieści dziewięć jest i czterdzieści sześć, ach, nie ma. Trzecie losowanie. jeden jest, dwanaście jest, trzydzieści osiem, no kurczę, nie ma, trzydzieści dziewięć też nie ma i czterdzieści sześć, ach, czterdzieści pięć, dobrze. Też nic nie ma. Na razie cztery złote. Osiemdziesiąte pierwsze, czyli czwarte losowanie, jeden jest, dwanaście nie ma, trzydzieści osiem Nie ma. trzydzieści dziewięć nie ma. czterdzieści sześć to już nieważne. I ostatnie losowanie. Ostatnie losowanie. jeden jest. dwanaście jest. trzydzieści osiem nie ma. trzydzieści dziewięć jest. I czterdzieści sześć jest. Czwóreczka. Czwóreczka w ostatnim losowaniu, czyli cztery złote w pierwszym losowaniu i czwóreczka w, w ostatnim losowaniu, osiemdziesiątym drugim, osiemdziesiąty drugi, dwadzieścia dwa złote, bo tu jest osiemnaście złotych, czyli dwadzieścia dwa złote. Czyli dziesięć wydałem na to, dziesięć na zdrapkę, czyli dwa złote jestem do przodu. O, keno uratowało draping. Dobrze, to sobie jeszcze, to będzie jeszcze zdrapeczka, jak tak. To wezmę sobie jeszcze jutro, wymienię sobie to na zdrapeczkę jedną za dziesięć złotych i, i keno puścimy ponownie za dyszkę, piątkę na pięć losowań. No super. Dobrze, to keno uratowało draping w takim razie. Mamy dwadzieścia dwa złote w keno. Oj, muszę to przybliżyć. dwadzieścia dwa złote mamy w keno. W pierwszym losowaniu cztery złote, w ostatnim piątym losowaniu osiemnaście złotych. Szkoda, że nie weszła piątka, by było dwieście pięćdziesiąt, no ale cieszmy się z tego, co jest. Także mam na następne drapanie. <laughs> Także będzie jutro odcineczek, jutro, no może jutro albo w piątek, nie wiem, zobaczę. Z krzyżóweczki jeszcze następną wymienię. A keno uratowało draping. Rozumiecie to? Keno. Także jak się podobało, dajcie łapkę w górę, subika. No i pozdrawiam wszystkich serdecznie. Trzymajcie się. Miłego dnia, popołudnia, wieczora. Do następnego. Hej!